Dlaczego mam tolerować niejedną toksyczną osobę w dwóch polskich społecznościach na Reddicie? Dzisiaj jest piątek, siódmego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku. W dzisiejszym wpisie podzielę się kilkoma przemyśleniami i spostrzeżeniami dotyczącymi braku powodów dla mojego tolerowania niejednej toksycznej osoby w dwóch polskich społecznościach na Reddicie. Z jednej strony zastanawiam się, dlaczego mam tolerować niejedną toksyczną osobę, która z jakiegoś powodu wyrażała pogardę wobec moich wysiłków w posługiwaniu się pisemną polszczyzną w dwóch społecznościach dotyczących języka polskiego na Reddicie. Widać, że toksyczne osoby nie okazywały szacunku niektórym moich wpisów, które dostały łapkę w dół pomimo swojej oryginalności, wysokiego poziomu poprawności oraz złożoności gramatycznej. Natomiast nie mam nic przeciwko Redditorom, którzy z życzliwością poprawili błędy występujące lub nawet przyczepili się do błędów stylistycznych występujących w moich wpisach i dla których zawsze wyrażałem podziękowania w komentarzach w odpowiedzi na ich poprawki. Jako osoba chińskiego pochodzenia pisząca po polsku chciałbym pokazywać polskim społecznościom swój własny sposób posługiwania się pisemną polszczyzną, który przypuszczalnie by się różnił od sposobów, na które posługują się nią Polacy. Zgodnie z moimi zasadami chcę się upewniać, że moje wpisy cechują się nie tylko poprawnością, lecz również wysokim poziomem złożoności gramatycznej, na której skutek może by wyglądały na nienaturalne w wyniku. Chcę podkreślić, że właśnie z powodu złożoności gramatycznej polszczyzny okazuje się dla mnie takim urzekającym językiem. Z drugiej strony na szczęście z upływem czasu wydaje się pojawiać coraz mniej podejrzeń dotyczących możliwości samego twórcy moich wpisów będącego jakąś formą sztucznej inteligencji oraz wątpliwości dotyczących mojej ludzkiej tożsamości. Pod koniec wpisu chcę stwierdzić, że nie będę prosił tych toksycznych osób, aby przestały klikać łapkę w dół pod moimi wpisami, bo nie ma sensu z nimi się kłócić.